Dzisiaj, kochani, taki filmik z mojego podwórka. Dzisiaj jest 9 marca. Pszczółki już poczuły taką wcześniejszą wiosnę. Robią sobie oblot. Tutaj już mam przygotowane na warzywniak. Idziemy dalej, wam pokażę, co się stało jeszcze. Tutaj, kochani, naprawdę pszczółki ładnie chodzą. O! Naprawdę mają ładny, piękny oblot. Tutaj też. Gałgan, pozdrawiam. Tutaj taki malutki ul, który sobie rodzina sam zrobiłem w tamtym roku. W odkładówce muszę ją przenieść takiego ula, tak jak ten z boku Dadant. Ale niestety, kochani, w tym ulu mi się rodzina usypała. Jest to naprawdę przykra wiadomość, ale moim zdaniem to jest moja wina. Po prostu chyba źle wyliczyłem rodzinę, bo pożywienia było dużo, ale rodzina nie przeżyła, czyli złe leczenie. I tak to jest. Człowiek się nachodzi, nachodzi, a po prostu przychodzi czas, coś zginie. Tak już jest w życiu. Ale jak już powiedziałem, na pewno to z mojej winy, źle musiała być rodzina wyleczona. Bo zakarmiona była bardzo dobrze, bo widziałem na ramkach, ile jest pożywienia, a rodzina się osypała. To jakiś powód jest, czyli powód jest z mojej winy. Jeszcze raz mówię, to jest moja wina. Szkoda, bo to była moja pierwsza rodzina w tamtym ulu, co wam pokazałem. Dobra, kochani, tak na szybkiego, ciepłą niedzielę pozdrawiam, komentujcie, subskrybujcie. Tak to, kochani, jest. Mając pszczoły, można być czasami użądlony, niechcący. Coś prosto stanąłem pszczółką na drodze i jedna mnie użarła prosto pod oko. <laughs> Dlatego zawsze pamiętajcie, przy ulach trzeba chodzić w kapeluszu, bo inaczej by to wyglądać tak jak ja. Pozdrawiam.